Dzisiaj mamy takie radio. Radio to jest model. Co to za model? Model to jest F dwieście pięćdziesiąt. O, tutaj widać model dwieście pięćdziesiąt F L. Mamy w nim zamontować tak zwane Bluetooth. Bluetooth z mikrofonem. Tych modułów jest bardzo dużo, dużo tych chińskich takich narobili. Powiem tak. Jak to zamontować w tym modelu? Ogólnie ciekawa rzecz jest, że no nie ma tutaj wejścia na Bluetooth, nie ma A U X-a, ale możemy A U X włączyć. Jak A U X włączymy, to będzie tak, że jak będzie aktywowany A U X, to jak się tu naciśnie, będzie się włączyć A U X. Jak się będzie włączyć A U X, to podłączymy się pod te piny, te dwa lewe, prawe, zasilanie. No i będzie. No i tak jak to podłączyć? Podłączenie jest nie jest takie proste, ale jest to możliwe. Będziemy się wpinać tutaj w kanały. Ja się tutaj podłączę, dokładnie wyszukałem te nóżki i tu będzie, jak to przypamiętam, to będą lewe, prawe masa, plus będzie podłączone tutaj i masa będzie podłączona tutaj. Także będziemy to łączyć. No i tak ogólnie mamy podłączone. Podłączymy się w ten sygnał. Przylutowanie nie było takie proste, musieliśmy to zrobić pod mikroskopem, bo jest bardzo ciężko. Mało miejsca, jest lewy, prawy i masa na środku. Poza tym podłączyliśmy z tej strony masa i zasilanie tutaj w środku. Także załączymy to radio i sprawdzimy. Powinno działać.
A Real prowadzi po golu Karima Benzemy, który ma pięć bramek mniej od lidera klasyfikacji strzelców Roberta Lewandowskiego. Z kolei polscy piłkarze poznali rywala w ćwierćfinale Mistrzostw Europy do lat siedemnastu. W sobotę biało-czerwoni zmierzą się z Serbią, a stawka
What's left of me, but for now, forget about that. Blow the whistle, baby, you the referee.
Jak widać, jak słychać, Bluetooth działa, radio działa, moduł jest tutaj zamontowany, no i składany, także jest wszystko zrobione. No i tak próba numer dwa, także mam jeszcze podłączony drugi głośnik. No i załączamy muzyczkę. Ładnie chodzi, czyściutko, także jest wszystko w porządku. Jeżeli ktoś chce, żeby komuś w takim radio zamontować Bluetooth, także może to nas radio wysłać. Zamontujemy taką płyteczkę i będzie wszystko działać. Słabo to widać, ale widać. A teraz pokażę, jak to działa. Działa to w ten sposób, że tu jest zamontowana e, moduł płytka Bluetooth wraz z mikrofonem. To jest kabel do mikrofonu. Podłączenie jest e, dwa, czyli lewy, prawy kanał i masa. Trzeba wiedzieć, który sygnał leci od procesora, żeby tutaj się wpiąć. Jest zasilanie na y, moduł i minus tutaj. W sumie pięć kabli do podłączenia. Aktywować system y, A U X. No i tyle. Jak słychać, działa, czyli składamy to wszystko.
Żyjemy i o tym mówimy.
Tu Waldemar ze Złotoryi.